Cześć! W związku z tym, że nasza Masza już dostała cieczkę, będziemy mogli zacząć realizować nasze plany. Wybieramy się z Maszą i z Dieslem na badania, które wykonujemy zawsze przed kryciem, przed ciążą. Więc chętnie zabierzemy Was ze sobą i pokażemy Wam też, jak to wygląda. Mam nadzieję, że uda nam się coś nagrać u doktora Brzeskiego, do którego właśnie się wybieramy. Jeśli chodzi o krycie, to właśnie będzie Masza i nasz nowy reproduktor Diesel. Oboje są w kolorze biało-złotym, Diesel troszeczkę bardziej pod biało-czerwony, więc takich maluchów też się spodziewamy. No ale musimy poczekać na rezultat właśnie badań, które będziemy dzisiaj wykonywać. No i później zobaczymy, czy w ogóle nam się uda to krycie zrealizować. Więc obejrzyjcie do końca i zobaczcie, jak wygląda przygotowanie pary hodowlanej do krycia. My już w trasie, pewnie zastanawiacie się, jak jeżdżą nasze psiaki w samochodzie. Najczęściej jest to tak, zaraz Wam wrzucę filmik, jak to wygląda, że psiaki leżą sobie albo gdzieś tam w miejscu, gdzie trzyma się nogi, albo na kanapie i są przypięte takimi specjalnymi pasami do samochodu. I tak jest nam najwygodniej, nie ma potrzeby wtedy nic więcej kombinować. Maluchy są spokojne i sobie większość drogi po prostu śpią i czekają, aż dotrzemy do celu. A jedziemy, tak jak mówiłam, do doktora Brzeskiego, do kliniki, zobaczyć, jak stan zdrowia Diesla i Maszy, i wtedy będziemy decydować, czy będziemy kryć, czy będą maluszki, czy jednak trzeba będzie troszkę jeszcze poczekać.
Pokój destabilizuje mój sen.
Szukasz sposobu na dobry sen? Weź suplement diety Destresan.
Im życie.
Złamiesz przepisy, to przynajmniej będzie dowód w sprawie. Zygaj diesel. Wytrzyma jeszcze chwilę.
Zmianę świateł uchwycić?
Nie. Teraz. Masza. I gruba.
Grubasek.
No ale nie jest więcej od reszty. Jedzą wszystkie tak samo. A ona po prostu...
No i już po wszystkim, jesteśmy po badaniach. Masza miała zrobione U S G jamy brzusznej, badania krwi, ale na razie to, co już mamy ustalone, to możemy się cieszyć. Prawdopodobnie kryć będziemy, tylko jeszcze czekamy na wyniki badań krwi. Dieselek też jest zdrowy, osłuchani, nic im nie dolega, więc bardzo się cieszymy z tego, że będziemy mogli prawdopodobnie przywitać nowe maluszki na świecie w kolorze biało-złotym i biało-czerwonym. I jak oczywiście będziemy mieli wyniki, wszystkie wyniki też badania krwi, to pewnie pojawi się i na stronie, i, i na Facebooku, że oczekujemy maluchów, że się pojawią. No już.
Przez Unię Europejską.
Tak maluchy jeżdżą. Znaczy, no nie takie maluchy. Masza ma łapkę zawiniętą, bo po badaniu krwi. Tak, pchasz się pierwsza. Parcie na szkło. Są przypięci takimi pasami do samochodu. One tak tutaj mają takie, weź ucho. O, tutaj takie normalne zakończenie. I wpina się je zamiast pasu samochodowego.
Teraz modele z rocznika
I takie są właśnie grzeczne przez całą drogę.
czekają na Ciebie.
Pewnie zaraz się położą i będą spać. A my po badaniach i po szczepieniu Maszy wracamy do domku. Obraziłaś się, Masza? Masza, obraziłaś się? Prawie identyczni. Po co to całe zamieszanie z badaniami i z wycieczkami do weterynarza? Tak naprawdę chcemy to zrobić po to, żeby być pewnym, że suczka dobrze zniesie ciążę, dobrze zniesie okres połogu, jak również to, że szczenięta urodzą się zdrowe, bo to wszystko zależy od tego, w jakim stanie suczka zachodzi w ciążę i w jaki jej stan będzie właśnie przez cały okres ciąży. Nie chcemy, żeby coś się stało z powodu naszego zaniedbania, dlatego sprawdzamy to, wolimy być pewni I wtedy nie ma ryzyka, że właśnie coś złego się wydarzy. Z drugiej strony bardzo dobrze jest, kiedy weterynarz widzi suczkę przed ciążą, widzi ją w trakcie ciąży i będzie też ją widział później po, po ciąży. Z tego względu, że to się tylko tak wydaje, że coś nie pamięta, bo ma mnóstwo klientów, ale weterynarz bardzo dobrze zna, szczególnie jak współpracuje z nami już od wielu lat, to bardzo dobrze zna nasze psy. Więc kiedy przychodzimy na kolejne wizyty, on też może ocenić, jaki jest jej stan, może, może porównać ten stan. Więc wtedy też tak naprawdę my jako hodowla jesteśmy trochę pod kontrolą tego, co się u nas dzieje, a że nie mamy nic do ukrycia, więc chętnie jeździmy do doktora z naszymi psami. Na tym badaniu, tak jak już mówiłam, robimy U S G macicy, robimy badanie krwi, ale też pilnujemy, żeby wszystkie szczepienia były zrobione, ponieważ później przez okres ciąży już nie powinno się szczepić suczki, dlatego chcemy tego wszystkiego dopilnować przed ciążą, odrobaczanie, szczepienia, badania i wtedy możemy już cieszyć się okresem ciąży i oczekiwać maluchów.